Na rysunku przedstawiono fragment wykresu funkcji kwadratowej f określonej wzorem f od x równa się x kwadrat dodać bx dodać c. Współczynniki b i c we wzorze spełniają warunki. I tutaj konieczna jest wiedza, żebyś rozumiał, jaką rolę w funkcji kwadratowej pełni jaki współczynnik. Współczynnik c mówi nam o tym, w jakim punkcie funkcja kwadratowa przecina się z osią y. I my widzimy, że przecina się tutaj, czyli nasze c będzie na pewno dodatnie, bo przecina się na dodatniej półosi osi y. Czyli wiemy już, że c jest na pewno większe od zera, czyli właściwą odpowiedzią będzie albo odpowiedź A, albo odpowiedź C. Co możemy powiedzieć o współczynniku b? Posłużymy się wzorem na p. P równa się minus b przez dwa a. I teraz wiemy, że p to jest współrzędna x-owa z wierzchołka. I my wiemy, że to p ma wartość dodatnią. Zgadza się? Co wiemy o a? Zobacz, a jest zawsze przy x kwadrat. I my wiemy, że to a w naszym przypadku jest równe jeden. Czyli możemy to podstawić, że p równa się minus b przez dwa razy jeden to jest po prostu dwa. I teraz zobacz, co musimy wpisać w miejsce b, żeby to równanie było prawdziwe. Minus b przez dwa musi dać wartość dodatnią. Czyli z tego wynika wniosek, że b również musi być ujemne. Dlaczego? Zobaczmy sobie na przykład, jeżeli b przykładowo byłoby równe minus dwa, to mielibyśmy p równa się minus i za b podstawiamy tą minus dwójeczkę, którą tutaj sobie wymyśliliśmy, przez dwa i faktycznie minus i minus daje plus, czyli mamy dwie drugie, a to jest jeden. P wyszło dodatnie. Czyli zobacz, B musi mieć wartość ujemną, a C musi być dodatnie, czyli odpowiedź A. Jeżeli chciałbyś się przekonać, jakby było z B dodatnim, no to zobacz, gdyby B byłoby na przykład równe dwa na plusie, to wtedy P byłoby równe minus dwa przez dwa równa się minus jeden. I to jest niezgodne z naszym zadaniem, bo my wiemy, że P ma wartość dodatnią. Ono jest na dodatniej półosi x, czyli to byłoby błędne założenie. Jeśli szukasz sposobu, jak dobrze przygotować się do matury z matematyki, zobacz mój najnowszy kurs maturalny online z gwarancją zdania matury po przerobieniu kursu. Wersja demo kursu jest całkowicie bezpłatna, więc przetestuj ją i zobacz, czy kurs pomoże Ci lepiej napisać maturę.
Skorzystaj również z innych bezpłatnych materiałów wideo na moim kanale, które nagrałam specjalnie dla maturzystów, na przykład film o dziesięciu błędach, jakie najczęściej popełniają maturzyści oraz na przykład o tym, jak korzystać z tablic maturalnych, które masz na maturze. To są rzeczy, które absolutnie musisz wiedzieć. Powodzenia w przygotowaniach do matury!